Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze. Usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Matko naszych dróg ziemskiego wędrowania, przychodzimy w niedzielę radości, aby w tych trudnych chwilach uczyć się od Ciebie, jak zaufać Bogu i nie poddać się rozpaczy. Sama doświadczyłaś poniżenia i poniewierki tu na ziemi, lecz nie uległaś nigdy rozpaczy ani rozterkom lub niepokojom. Ufałaś zawsze Bogu, wiedziałaś, że wszystko dzieje się z Jego woli. Dlaczego jednak tak się dzieje? Czy nie mogłoby się dziać inaczej? Są to pytania wyrosłe z pychy, z litości nad sobą i nigdy by one nie mogły powstać w myślach Twoich, Matko. Twoja pokora i oddanie Bogu wszystkiego, co Bóg wziąć zechce, Twoje poczucie służebnicy, Twoja ufność daje ten spokój, który jest nieodłączny od Twojego wizerunku. Bo tak Cię widzimy w pełni godności, spokoju i w pełni powagi. Widzimy Cię tak w każdej sytuacji. Gdy pochylasz się w szopie nad dzieciątkiem, gdy objęciem ramion tulisz niemowlę, uciekając na osiołku przed pogonią Heroda, i gdy zajęta jesteś prostą posługą na wygnaniu lub w domu po powrocie do Nazaretu. Nawet pod krzyżem Syna nie opuszcza cię spokój, ten spokój, który jest spokojem głębi. Jeśli mówimy o rozpaczy matki, o bólu matki, to przypisujemy ci raczej nasze ludzkie uczucia i naszą słabość. W bólu Twoim, nasza Matko, nie było buntów, w Twoich łzach nie było litości nad sobą. Nie przekazano nam też żadnego słowa z Twoich ust, gdy patrzyłaś na mękę umiłowanego Syna.
Przez wszystko, cokolwiek Ciebie spotkało, Matko Boża, przez radość i przez cierpienie, pojawiały się Twoje słowa wypowiedziane po zwiastowaniu. Uwielbia dusza moja Pana. W uwielbieniu Boga rozkwita Twoja pokora, nasza Pani. Bóg chciał uniżyć matkę swego Syna, bo uniżyć się może tylko to, co potężne. A Ty, Matko Boża, trwałaś w nieustannym uwielbieniu Boga. Byłaś w każdej doli Jego pokorną służebnicą. Niezgłębione są otchłanie Twojej pokory, która po wszystkie czasy staje się natchnieniem świętych i każdą duszę otwierającą się ku Bogu ogarniasz swoim blaskiem. By to zrozumieć, trzeba umieć patrzeć na świat oczami wiary, przejrzeć jak młodzieniec z dzisiejszej Ewangelii. A to jest nasze największe bogactwo, bogactwo wiary. Wiara to właściwie, właśnie takie wspaniałe nowe oczy dane człowiekowi przez Boga. Dzięki tym oczom wiary poznaję nowy Boży świat. Widzi zupełnie inaczej otaczające mnie nas rzeczywistość. Bez wiary nigdy bym nie odkrył, że świat jest tak piękny, że człowiek kryje w sobie tak wielkie bogactwo, że życie może być mimo bólu, cierpienia, śmierci tak wspaniałe. Ucz nas, nasza umiłowana Matko, pokornego patrzenia na świat oczami wiary. Rozważamy tajemnicę ukoronowania Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Dzisiaj i odpuść nam nasze, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Polecamy Ci, Królowo, wszystkich pielgrzymów dnia dzisiejszego, w szczególności łączących się z nami duchowo w tej niecodziennej sytuacji. Miej w opiece cały Kościół Twojego Syna na czele z papieżem Franciszkiem. Niech Duch Święty napełnia duchem Ewangelii pasterzy Kościoła w Polsce i na świecie. Miej w opiece naszą Ojczyznę, by panował w niej duch zgody i poszanowania. Polecamy Ci chorych, zwłaszcza zarażonych i wszystkich, którzy niosą im pomoc, służby medyczne, sanitarne, mundurowe.
Polecamy księdza Józefa, szczęśliwą operację dla niego. Polecamy Ci nasze rodziny, osoby samotne, kalekie, ludzi w więzieniach. Miej w opiece dobrodziejów Jasnej Góry. Polecamy Ci wszystkie media, przez które tak wielu łączy się z Twoim domem duchowo. Wysłuchaj prośby, które są zapisane w Księdze Apelowej. Polecamy Ci naszych drogich zmarłych, dusze w czyśćcu cierpiące i nas samych, byśmy dochowali wierności Jezusowi. A śpiewając suplikację, błagajmy Boga o Jego miłosierdzie nad nami.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a śmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Każdy krzyż, gdziekolwiek się znajduje, jest znakiem ceny, jaką poniósł Chrystus, aby przygarnąć człowieka do Boga, żeby nie chodził w ciemnościach i żeby nie natrafił na dolinę śmierci. Dlatego tym bardziej bolą nas kolejne profanacje świątyń otwartych w Polsce, profanacje ołtarzy, tak jak w Dąbrowie Górniczej. Maryjo, Matko Ukrzyżowanego i Zmartwychwstałego Pana, módl się za nami. Pan z nami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Drodzy Państwo, na antenie Radia Maryja i Telewizji Trwam zakończyliśmy transmisję apelu z Jasnej Góry. Dziękuję Państwu za wspólną modlitwę.
Co musisz wiedzieć o koronawirusie? Nowy koronawirus powoduje gorączkę, kaszel, duszności, bóle mięśni i zmęczenie. Przenosi się drogą kropelkową, a więc podczas kaszlu, kichania czy mówienia.
Jak zapobiegać zakażeniu? Często myj ręce, używając mydła i wody. Kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj usta i nos. Zachowaj co najmniej jeden metr odległości od osób, które kaszlą i kichają. Jeśli wracasz z regionu, gdzie występuje koronawirus i masz objawy choroby lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, powiadom o tym telefonicznie stację sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się do oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Dowiedz się więcej na w w w kropka gov kropka pl ukośnik koronawirus.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Zapraszam na informacje dnia. Siedem nowych przypadków zakażenia koronawirusem to dane przekazane przez Ministerstwo Zdrowia tuż po godzinie dwudziestej pierwszej. Łącznie odnotowano sześćset trzydzieści cztery przypadków. Zmarło siedem osób. Dziś poinformowano o śmierci czterdziestotrzyletniego mężczyzny i trzydziestosiedmioletniej kobiety.
Jedna z ofiar śmiertelnych koronawirusa to czterdziestotrzyletni mężczyzna, który w stanie ciężkim przebywał w szpitalu w Radomiu. Trzydziestosiedmioletnia kobieta natomiast przebywała w szpitalu w Poznaniu. Trafiła tam w stanie ciężkim ze współistniejącymi chorobami. Wśród zakażonych jest pochodzący z Podsarnia na Orawie poseł Prawa i Sprawiedliwości Edward Siarka. Przebywa w szpitalu w Krakowie. Wszystkie osoby, które miały z nim kontakt, zostały objęte kwarantanną. W całym kraju spada liczba krwiodawców, dlatego placówki apelują: jeśli jesteś zdrowy, pomóż innym i oddaj krew. Ministerstwo Zdrowia planuje zwiększyć diagnostykę koronawirusa, między innymi poprzez uruchamianie laboratoriów w publicznych placówkach ochrony zdrowia. W tej chwili działają trzydzieści dwa laboratoria. W ciągu doby mogą przeprowadzić około czterech tysięcy testów.
Koronawirus uderza w rolników, utrudniony jest handel świeżymi produktami. W sprawie rozwiązań ułatwiających pomoc gospodarstwom dotkniętym kryzysem dwudziestego piątego marca odbędzie się konferencja z udziałem ministrów rolnictwa Unii Europejskiej.
Chociaż Ministerstwo Rolnictwa zapewnia, że nie grozi nam brak dostaw produktów żywnościowych, to branża ta może mocno ucierpieć. Sygnały takie płyną z wielu krajów Unii Europejskiej.
Wśród sygnałów z rolnictwa do Komisji Europejskiej w związku z kryzysem dominują obawy o brak dopływu sezonowej siły roboczej, głównie w sektorze owoców i warzyw. Załamała się agroturystyka, wielkie problemy ma kwiaciarstwo. Utrudniony jest handel świeżymi produktami rolnymi.
Napisał na Twitterze unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. Dlatego Unia Europejska podjęła już pracę nad rozwiązaniami dotyczącymi pomocy dla gospodarstw.
Pracujemy nad rozwiązaniami ułatwiającymi pomoc dla gospodarstw dotkniętych kryzysem.
dwudziestego piątego marca mam w tej sprawie konferencję z ministrami rolnictwa Unii Europejskiej. Dwie ważne rzeczy są już podjęte przez Komisję Europejską. Zielona linia dla żywności i zwierząt na granicy i zwiększenie pomocy de minimis.
Pomoc de minimis to realne wsparcie dla gospodarstw rolnych, mówi ekonomista Artur Beń.
Mamy zwiększoną pomoc de minimis z piętnastu tysięcy do dwudziestu, a nawet dwudziestu pięciu tysięcy euro. To jest na gospodarstwo, to jest bardzo konkretna, to jest bardzo konkretne wsparcie. To wsparcie jest możliwe też dlatego, że wpływy do budżetu cały czas wzrastały.
Tymczasem nie ma żadnych symptomów, by Europie, a tym bardziej Polsce groził kryzys żywnościowy, uspokaja przewodniczący Sejmowej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Robert Telus.
My jako Polska produkujemy żywności dużo więcej niż spożywamy tej żywności, także my jesteśmy zabezpieczeni jako Polska i tutaj jeżeli chodzi o Polskę, jesteśmy pewni, że tej żywności nie braknie.
Przewodniczący Sejmowej Komisji Rolnictwa zwrócił również uwagę, że w związku z kryzysem epidemicznym wzrosły ceny towarów i żywności.
To pokazuje, że jest wielu nieuczciwych pośredników, którzy na tej tragedii ludzkiej, bo tak trzeba to nazwać, chcieli mocno zarobić.
Tracą natomiast rolnicy czy producenci kwiatów. Jak podkreśla prezes Agrounii Michał Kołodziejczyk, wielu rolników zostało odciętych od rynku. Sytuację tę wykorzystuje z kolei